Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Dzisiaj przed nami następny test palety, tym razem palety Makeup Revolution i w sumie dawno nie było testu tych palet. Ja nie wiem, co się dzieje, Saba, opuszczasz się. Co się dzieje? Kiedyś się mówiło opuszczasz się w nauce, teraz będzie się mówiło opuszczasz się w paletowaniu makijażem Makeup Revolution. Nie, w makijażu. Ja już po prostu, co się dzieje, co się dzieje, ale jest późno. Mimo wszystko, słuchajcie, weźmy się za tę paletę. Wygląda ona następująco. Przed chwilą, jak się przyglądałam opakowaniu z tyłu, to zauważyłam, że tam jest napisane, słuchajcie, że tu jest pięć matowych cieni i trzynaście cieni połyskujących, trzynaście perełek, a wcześniej miałam wrażenie, że tego nie było, ale wracajmy. Wracajmy oczywiście do rzeczy. Jeżeli chodzi o tę paletę, no to oczywiście jest to kolejna z serii czekoladek i nazywa się ona I Heart Revolution Galactic. Także no, wydaje mi się, że robi wrażenie, jeżeli chodzi o opakowanie. Oczywiście przedział cenowy jest taki sam jak wszystkich tych czekoladowych palet. No i co mogę powiedzieć, oprócz tego, że znacie już zawartość, oczywiście zaraz pokażę Wam swatche i wnętrze palety, bo dopiero przed chwilą ją swatchowałam i powiem Wam, że na pierwszy rzut wydaje mi się, że te swatche są takie dosyć suche i te kolory są niezbyt napigmentowane, ale jednocześnie są dosyć ciekawe, bo jest tam nawet cień duochromowy, muszę powiedzieć, co mnie, no, no, napawa optymizmem, jeżeli chodzi o recenzję tej palety. Zastanawiałam się, jaką na dzisiaj przyjąć kolorystykę. Wydaje mi się, że jednak no dosyć mnie tutaj kuszą te różowości i brązy, także być może coś takiego zrobimy. Paleta, jak widzieliście, no jest dosyć kolorowa, coś tutaj można wyczarować, wszelkie możliwe kompozycje i mnóstwo tego tutaj jest. Bardzo zabawne są te galaktyczne cienie. Jak widzicie, jak się rozetrze ten kolor, on całkiem inaczej wygląda niż na załączonym obrazku, niż w palecie, także to też jest coś ciekawego moim zdaniem. Nie jest to pierwsza paleta z takimi galaktycznymi, dziwnymi cieniami, wytłoczeniami i już była taka na moim kanale podobna, no ale tej nie było, także jestem ciekawa, co dzisiaj zmalujemy. No i co, przygotowałam już sobie powiekę, jak widzicie, brwi już mam gotowe, powieka jest zakorektorowana korektorem z Bell z Biedronki, Moonlight Concealer. O, poznajecie go, prawda? Tak, to jest on. I brwi to Wibo Feather Brow Creator. Ja mam oczywiście w kolorze Dark Brown. No i co? I będziemy działać z tą paletą. Celowo jeszcze sobie nie nałożyłam beżu, bo takowy znajduje się w tej palecie. Także jeżeli jesteście zainteresowani, no to oczywiście zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Zaraz się przybliżę i będziemy robić prawą powiekę. Mam dzisiaj również ochotę zaszaleć i dołączyć rzęsy do tego makijażu, także no mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Powtórzyłam się setny raz, no ale ja zawsze mam nadzieję, że coś fajnego tutaj wykombinujemy i wymakijażujemy. Także co? Zapraszam Was oczywiście do oglądania dalej.
Okej, już jestem bliżej Was, co oznacza, że możemy zacząć makijażowanie na ekranie. Jak widzicie, ta moja powieka jest troszeczkę jeszcze zaróżowiona i to jest od zmytego makijażu i od cieni, które no w taki sposób tę powiekę barwią, ale to nic, to się wytnie. Także zaczniemy sobie, słuchajcie, od beżowego cienia na całej powiece, na całej powierzchni powieki i mamy tu cień, który zwie się Supernova. No zobaczymy, jak to się będzie tutaj nam działo. Ja już korektor mam, tak jak wspominałam, także ważne, żeby ten odcień tutaj nanieść, zwłaszcza o, o tak. Powiem Wam, że on się dosyć sypie. Ja oczywiście w żaden sposób nie jestem negatywnie nastawiona do tej palety, słuchajcie, ale jak wiecie, ja już mam tyle palet, że po prostu moja tolerancja na niezgodność z paletą jest już coraz mniejsza. Tutaj sobie oczywiście też zagruntuję, ale widzę, że ten cień nie jest zbyt napigmentowany i muszę też powiedzieć, że słuchajcie, dosyć się sypie. Korzystam tutaj z lusterka z palety, aczkolwiek moje lusterko z Ikei jest jeszcze lepsze niż najlepsze. No i co my sobie tutaj zrobimy? Słuchajcie, aż się muszę nad tym zastanowić, bo tutaj jest taki wybór kolorystyczny, że no żal nie skorzystać ze wszystkich opcji. Postaram się, słuchajcie, nałożyć w załamaniu jakiś róż. Okej. Jest to róż, który zwie się Asterism. Okej. Bardzo słabo napigmentowany, powiem Wam. I właściwie bardziej widać to moje odbarwienie powieki po poprzednim makijażu niż ten cień. A naprawdę się staram tutaj go wklepać. Ma on takie perłowe faktycznie wykończenie, ale bardzo, ale to bardzo delikatnie. Ojej. Czyżby sprawa się rypła już na początku? Zwłaszcza, że w palecie, słuchajcie, ten kolor wygląda na dosyć, dosyć ciemny. Hmm. No już na dolnej powiece, tak jak widzicie, jest znacznie lepiej, ale mimo wszystko trochę mnie to tutaj martwi. No nie wiem, zobaczymy jak jest. Patrzę teraz do Was w podgląd. Oczywiście światło sztuczne również troszeczkę jeszcze zżera tych kolorów. Taki sobie ten cień. Postaram się jeszcze Space Queen dodać. O, i tutaj już mamy znacznie mocniejszy ten pigment, aczkolwiek również nie jest to jakieś mistrzostwo świata. Hmm. Trochę mnie to już zawodzi na samym początku. No ale, ale nie uprzedzajmy faktów, tak to wygląda. Hmm. Powiem Wam, że zastanawiam się, co z tym fantem zrobić.
Średnio. Nałożę sobie beżowego cienia Andromeda w kąciku. O, ten już jest znacznie lepiej napigmentowany i ładnie się łączy. To jest takie czerwono-brązowe bordo. Okej. I to samo czynię tutaj. Nie no, naprawdę zaczynam się martwić, słuchajcie. Patrzcie, co się tutaj dzieje z tym cieniem. On zanika. Na dolnej powiece jest całkiem w porządku. Natomiast tutaj na górze... Ciekawe, czy się uda jakoś ten makijaż uratować, no bo z tego, co tutaj widzę, no to niestety szykuje się jakieś fiasko. Jeszcze coś mi się tutaj posypało. No staram się, słuchajcie, dokoptować tego cienia, ale pigment jest dosyć słaby. I tak teraz powiem Wam, że szczerze na żywo zastanawiam się, co z tym zrobić. Wydaje mi się, że spróbuję użyć sobie cienia Interstellar i wklepię go, słuchajcie, tutaj w powiekę. To jest bardzo ładny, taki mięciuchny kolor. Spoko, ten kolor mi się podoba. Aczkolwiek ja widzę teraz, słuchajcie, jak mi się tutaj wszystko posypało. I niezbyt to reprezentacyjnie wygląda. Jak widzicie, teraz ten makijaż wygląda na pobojowisko. Hmm. Nieciekawie, nieciekawie nam się tutaj zadziało. No aż żal. Wszystko wydaje mi się, że zlało się w taką jedną wielką plamę. Hmm. No niedobrze. Niedobrze, proszę Państwa. Dobra, słuchajcie, usunęłam ten y, osyp, bo troszeczkę go tutaj było. Natomiast y, co teraz zrobimy? Hmm. No nie wiem, patrzę na ten cień Far Away, który mnie kusi, bo on jest taki bardzo brokatowy. I dam go sobie tutaj troszeczkę. Aha. Serio? Oj. No dobra. Powiem Wam, że na dolnej powiece nie było widać tych drobinek. Tutaj troszeczkę widać, ale to nie jest to, czego ja oczekiwałam. Hmm. Nie wiem, nie wiem. Teraz chyba się okaże, że sprawa się rypła po całości. Dobrze, że mam jeszcze sztuczne rzęsy. To coś tutaj dodamy, ale jak widzicie, Nie dość, że mi się osypało i to dosyć znacznie, powiem Wam. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale mam nadzieję, że widzicie. Ja oczywiście sobie, wiecie, osyp po czerni, spoko. Ale ogólnie porobiłam sobie przez to jakieś plamy. Mogłam zostawić, zostawić to wszystko w spokoju. Ale naprawdę wezmę sobie jeszcze tego różu troszeczkę i dam go na górę, ale mm, okropnie, okropnie dobrze, że już dzisiaj nigdzie nie idę. Słuchajcie, to nie będę mogła ludzi straszyć. Ale okropnie to wygląda. Ja cały czas tutaj się starałam dodać jeszcze tego różu. A teraz jeszcze tym, tę, tę, aż po prostu za nie mówiłam, tą czernią pogorszyłam sytuację. No nie oszukujmy się, ja tę sytuację bardzo pogorszyłam. Postaram się coś tutaj zrobić, ale powiem Wam, że może zróbmy w kąciku, zobaczmy One Small Step. To jest takie złotko. Nawet dosyć ładne. I co to będzie jedyny pozytywny akcent związany z tą paletą? No bez jaj, bez jaj, słuchajcie. Hmm. No tak to wygląda na ten moment, słuchajcie. Kiepsko. Hm. Słuchajcie, tak to wygląda na ten moment, jak widzicie na załączonym obrazku. Oczywiście zaraz dokleję sobie rzęsy, bo chciałabym, żeby ten makijaż jednak bardziej spektakularnie wyglądał. Oraz chyba sobie walnę czarną kredkę, co myślicie? No walnę sobie, nie? Na linię wodną. Także oczywiście y, dokończę wszystko poza kamerą, no bo nie mam tutaj dzisiaj nic nowego do zrobienia. Poza tym dzisiejszym bohaterem, bohaterem dzisiejszego filmiku jest, słuchajcie, ta paleta. Więc nie odbierajmy jej blasku i spróbujmy jakoś zaradzić temu, żeby ten makijaż jakoś wyglądał, bo na razie powiem Wam szczerze, że mi się nie podoba. Nie podoba mi się, no ale oczywiście zrobimy makijaż twarzy, przykleimy rzęsy, tak jak o tym wspominałam. No i zobaczymy, być może wtedy mi się spodoba i zobaczymy się wtedy po raz ostatni. Kiedy, gdzie, w czym, w podsumowaniu oczywiście. Okej, i tak wygląda skończony makijaż, co oznacza, że widzimy się po raz ostatni w podsumowaniu tej oto palety, która zwie się, cały czas zapominam, Galactic. No i co? Opakowanie robi wrażenie, natomiast zawartość tej palety już powiedziałabym tak średnio. Zresztą wydaje mi się, że spodziewacie się takiej recenzji po tym, co zadziało się w makijażu, ale jeżeli chciałabym zobrazować, no to oczywiście przybliżę się troszeczkę do Was, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi.
A o co mi może chodzić? No, pierwsza rzecz, która nie zrobiła na mnie wrażenia, to niestety intensywność tych kolorów, co widzicie na załączonym obrazku. Wydaje mi się, że no patrząc na paletę, słuchajcie, no to jednak niestety jednoznacznie trzeba stwierdzić, że kolory w palecie nie odpowiadają temu, co się dzieje na powiekach, a mam tu na myśli na przykład ten róż. Kolory nawzajem się zjadały, nie wiem dlaczego, czy one stwierdziły, że są takie przepyszne, ale muszę powiedzieć, że ten kolor, który zwie się Interstellar, ten tutaj, zżerał się z tymi różowościami, także właściwie nie widać, że ja użyłam tutaj tylu cieni. A policzmy teraz wspólnie, słuchajcie, użyłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedmiu cieni. Hmm. Na osiemnaście, tak? Także no być może nie jest to jakaś zawrotna liczba, ale wydaje mi się, że jednak już coś o tej palecie y, mogę powiedzieć. I jestem zdziwiona, bo ja mam mnóstwo tych czekoladek i mnóstwo y, palet z y, Makeup Revolution i jestem z nich bardzo zadowolona, a z niektórych nawet jeszcze bardziej niż najbardziej. No i niestety, słuchajcie, tutaj nie jestem zadowolona. Nie jest to paleta, po którą zdecydowałabym się sięgnąć jeszcze raz, aczkolwiek będę się starać. Nie jest to najgorszy makijaż, słuchajcie, który mam na swoim koncie, no bo wiadomo, bywały gorsze. Jeżeli miałabym teraz wyjść w nim do ludzi, no to zapewne bym wyszła, ale nie jest to też coś, z czego jestem zadowolona, no bo tak jak wspomniałam, intensywność cieni, ten brokat, słuchajcie, ten brokat w tym czarnym cieniu, on był tak wyraźny, a tutaj ja w ogóle nic nie widzę, wygląda niemalże jak matowy cień. Ten złoty jest taki sobie, ten Andromeda, no to już w ogóle się zżarł razem z tym Interstellar i po prostu Asterism i Space Queen, no one się pożarły wszystkie, także no niestety muszę stwierdzić, że tak średnio, a bardzo szkoda, no bo te kolory tutaj podobają mi się, no No ale co zrobić? Sprawa się rypła i tym razem tej palety nie mogę Wam polecić. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy macie taką w swoich zbiorach i czy Wy macie konkretnie tam taką, już nawet nie mówię o tych ym, kosmicznych wytłoczeniach, ale czy macie tę paletę w swojej kolekcji. Bardzo chętnie przyjmę na klatę wszystkie Wasze opinie. Oczywiście można stwierdzić, że ja nie jestem specjalistką od makijażu i być może nie umiem się posługiwać tą paletą, ale naprawdę się starałam, no i mam nadzieję, że to było widać w makijażu i w naszym wspólnym filmie. No i co? I to by było na tyle. Jeszcze skupmy się na chwilę na rozświetlaczu, bo to jest ten rozświetlacz Katosu. Uznałam, że Galaxy bardzo mi pasuje do Galactic, do tematu właśnie tej palety. No ale już bez zbędnego przedłużania, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną i mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście ze mną czas. Ja tymczasem już się żegnam, dzięki jeszcze raz i widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Jeżeli nie macie dość, no to oczywiście zapraszam Was już do playlisty na temat palet cieni, bo jest sporo, sporo tych tematów, to jest bardzo pokaźna lista.
No i oczywiście zapraszam Was również na Instagram, gdzie też jestem, też coś się dzieje i też do Was gadam i jest oczywiście kolorowo. A tymczasem żegnam się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!